Drodzy bracia i siostry, dzisiaj Kościół niejako znowu nas wyprowadza na pustynię, jeżeli chodzi o tę liturgię słowa, dlatego że znowu spotykamy dzisiaj Jana Chrzciciela, podobnie jak spotkaliśmy go na początku drogi adwentowej, kiedy właśnie na pustyni wzywał do nawrócenia, kiedy też na pustyni wskazuje na Jezusa, który przychodzi jako ten, który ma być właśnie barankiem, tak jak dzisiaj w tej Ewangelii te słowa padają. Tydzień temu Jan Chrzciciel też był obecny wtedy, kiedy chrzcił Pana Jezusa, mimo że tego tak naprawdę nie potrzebował, ale Jezus czyni wszystko zgodnie z tradycją, więc Kościół nam dzisiaj pokazuje po raz kolejny wartość pustyni, dlatego że sam Jan Chrzciciel był tam na pustyni, żył na pustyni. A też dzisiaj jest taki dzień, kiedy ojcowie Paulini wspominają swojego patrona, świętego Pawła Pustelnika, świętego Pawła z Teb. To był taki ciekawy święty, właśnie dzisiaj jest ten jego dzień, który otrzymał bardzo bogaty spadek po swojej rodzinie. To było naprawdę bardzo dużo bogactwa i w wieku 20 lat, wtedy kiedy okazało się, że członkowie jego rodziny, którzy byli poganami, bo on był chrześcijaninem, to był też czas prześladowań, chcieli go wydać po to, żeby ten majątek zyskać i on to wszystko oddał, sprzedał, zrobił z tego konkretny pożytek, a sam poszedł na pustynię. Więc też dzisiaj jakby ta Boża Opatrzność nam łączy znowu i pokazuje, że warto się nad tą pustynią trochę zastanowić. I tenże święty przez 90 lat żył z Bożej Opatrzności na pustyni. Tak powiedzmy sobie, co mu się spodobało, tak wiele było tych pięknych doświadczeń, że tam został. Odrzucił całe to bogactwo. I to jest taka też legenda, taki przykład, że każdego dnia kruk przynosił mu połowę bochenka chleba. Pan Bóg się troszczył o niego, ta legenda nam chce to powiedzieć i ponoć właśnie u kresu życia, w tym ostatnim momencie życia przyniósł mu cały bochenek chleba, tak mówi ta legenda. To tak tytułem wstępu, bo to pięknie nam dzisiaj Kościół także i przez ten tak zwany zbieg okoliczności, chociaż niektórzy mówią, że dla Pana Boga nie ma takich zbiegów okoliczności, raczej jest to inne imię Ducha Świętego, że Pan Bóg właśnie tak łączy pewne wydarzenia w Kościele. Więc dzisiaj chcemy się znowu zastanowić nad pustynią, dlatego że nasze życie chrześcijańskie musi być takim wyjściem na pustynię, chociażby wtedy, kiedy jesteśmy na mszy świętej, jest to swego rodzaju Pustynia w tym znaczeniu, że trochę się pozbywamy tego wszystkiego, przynajmniej powinniśmy się pozbyć chociaż na chwilę tego wszystkiego, co jest w tym bagażu naszego życia. Można powiedzieć, że przed mszą świętą warto zostawić ten plecak tego wszystkiego, co jest doświadczeniem naszego życia, naszych trudów, tego, co jest w domu, po to, żeby się rzeczywiście spotkać z Panem Bogiem. Tak samo w czasie każdej modlitwy to jest bardzo istotne, żeby być obecnym, że wiem, co się dzieje, wiem, co robię, wiem, że to jest moment, w którym Pan Bóg do mnie przychodzi. I oczywiście przychodzą różnego rodzaju rozproszenia, bo kiedy przychodzimy do kościoła, to nieraz od razu gdzieś tam może się trochę rozproszymy, wracają nasze trudności, nasze problemy, gdzieś tam ten zły duch nas kusi tylko, żebyśmy przestali myśleć o Panu Bogu. A to są takie zbawcze momenty. Dlatego chciejmy zawsze je dobrze przeżywać. I też druga taka myśl, kolor zielony, właśnie to, co mówiłem na początku, jest to kolor Ducha Świętego. Nie bez powodu nazywamy uroczystość zesłania Ducha Świętego zielonymi świętami. Warto zawsze Ducha Świętego wzywać przed każdą czynnością, zwłaszcza duchową, przed modlitwą, przed naszymi pracami, przed naszymi rozmowami między nami. Warto trochę Ducha Świętego zawołać, dlatego że On nam to pomoże dobrze przeżyć. To tak tytułem wstępu, ale spójrzmy właśnie jeszcze raz na kwestię tej pustyni, dlatego że pustynia jest wiele razy obecna w liturgii i w historii zbawienia. Widzimy ją przede wszystkim wtedy, kiedy naród wybrany przez pustynię wychodzi ze swojej niewoli. Widzimy, że na pustyni doświadcza bardzo wielu ważnych rzeczy, jeżeli o swoją duchowość. Później w Ewangelii właśnie spotykamy Jana Chrzciciela, który jest też na pustyni. Na pustyni żyje, na pustyni wielu do niego przychodzi po to, żeby go słuchać. Jezus też jest na pustyni wtedy, kiedy głosi, kiedy przygotowuje się do głoszenia Słowa Bożego. Jest te 40 dni na pustyni, pości, zmaga się. Jeszcze wcześniej widzimy też tę drogę, można powiedzieć, z powrotem. Najpierw Izraelici szli z Egiptu do ziemi obiecanej, a później po narodzeniu Pana Jezusa Józef z Maryją idą do Egiptu. Niejako Pan Bóg uświęca tę drogę tej pustyni, nam pokazuje, że ona jest bardzo, bardzo ważna. A tą pustynią naszego życia są te wszystkie doświadczenia, jakie mamy, nasze trudy, nasze cierpienia, coś, co jest tym właśnie trudem i warto zawsze go z Panem Bogiem przeżywać, dlatego że Pan Bóg nam przez te wszystkie doświadczenia bardzo wiele chce pokazać. Coś, czego może na początku od razu nie widać, ale później jak się to przeżywa z Bogiem, z Nim właśnie, przez modlitwę, przez takie wyciszenie, przez właśnie przyjście do Kościoła, to potem za jakiś czas widać tego piękne owoce.
I tym jednym tematem jest właśnie pustynia, a drugim dzisiaj jest światło, dlatego że na tej pustyni mimo wszystko światło wiele razy się pokazuje, tak jak w życiu tego świętego z początku, bo on tam został. Gdyby tam nie było tego Bożego światła, to byłoby to niemożliwe, żeby tam przeżyć. Tak samo my sobie dzisiaj powiedzmy, że gdyby nie było tego Bożego światła w naszych historiach życia, to to by nie było możliwe do przeżycia. I sobie z tego zdajemy sprawę, że bez Pana Boga nie da się na tym świecie funkcjonować, tak żeby być szczęśliwymi ludźmi. I tak samo było w życiu Jana Chrzciciela. On też poszedł na pustynię i okazuje się, że tam do niego przychodziło bardzo wiele ludzi. I co on zrobił? Można powiedzieć po ludzku, nie wykorzystał okazji do tego, żeby być sławnym. A mógł to zrobić. Tak wiele ludzi go słuchało. I wtedy, kiedy przychodził Jezus, to powiedział do niego, powiedział w jego kierunku właśnie tak jak dzisiaj słyszymy w Ewangelii, oto baranek Boży. Dlaczego tak zrobił? Dlatego, że wiedział, że prawdziwe światło płynie od samego Boga. Nie chciał świecić swoim światłem, swoimi zdolnościami, swoimi pięknymi przemowami, tym, co przeżył w swoim doświadczeniu życiowym, tylko wiedział, że to Boże światło właśnie płynie z góry i że źródło tego światła przechodzi właśnie nad Jordan. I tym źródłem światła jest sam Jezus. I my też myślmy dzisiaj o sobie pięknie i dobrze, dlatego że kiedy my słyszymy w Kościele, że mamy być też światłem, mamy być okazją do nawrócenia dla innych ludzi. Kiedy? Wtedy, kiedy jesteśmy dla siebie wzajemnie dobrzy, wtedy, kiedy jesteśmy pogodni wzajemnie dla siebie, kiedy sobie czynimy dobro, kiedy sobie przebaczamy, kiedy dzisiaj z tej świątyni będziemy próbować wyjść innymi, mimo że przeżywamy w naszych domach pewne trudności, to coś, co niesie nasze życie, proste, małe, większe, ale jeżeli będziemy chcieli to znosić z taką pogodą ducha, wiedząc, że Pan Bóg nas z tym nigdy nie zostawi, to będziemy pogodnego serca. I inni to zobaczą. Ci, którzy znają nasze trudności, znają nasze historie życia, to wszystko, co nas tworzy, kiedy nas zobaczą właśnie takimi pogodnymi, to zobaczą to naprawdę to Boże światło. Więc myślmy o sobie dobrze, w takim znaczeniu, że jesteśmy godni, bo Pan Bóg tego chce. Pan Bóg chce te nasze historie, historie naszego życia swoim światłem oświetlać i dlatego nas potrzebuje, żebyśmy w tych miejscach pracy, tam gdzie się każdego dnia znajdujemy, byli prostymi, dobrymi ludźmi. Żeby o nas mówili, że właśnie chrześcijanie naprawdę się miłują. Także tak wiele jest do zrobienia. Ale żeby być tym prawdziwym światłem, to trzeba wychodzić każdego dnia na pustynię, właśnie przez modlitwę. Szukać tych momentów, kiedy w każdym dniu możemy chociaż trochę z Panem Bogiem poprzebywać.
I to też jest dobry moment, żeby sobie zrobić taki rachunek sumienia. Czy rzeczywiście szukam takiego momentu? Czy dzisiaj już był taki moment? Oczywiście ten dzisiaj jest takim, bo jest tam msza święta. Ale czy mam taką przestrzeń w moim życiu, że każdego dnia rzeczywiście się chcę z Panem Bogiem spotkać? Bo tam ta największa walka się rozgrywa. Tam jest ta pustynia, tam jest ten moment spotkania z Bogiem, tam jest ta chwila zatrzymania się nad swoim życiem i to coś owocuje. Nie od razu, bo na pustyni też od razu nic nie wyrośnie. Trzeba trochę światła, trzeba trochę wody, więc trzeba orzeźwiać to wszystko, co Pan Bóg nam daje właśnie Jego łaską. I dlatego dzisiaj chcemy wychodzić z tej świątyni umocnieni, wiedząc, że Pan Bóg naprawdę jest z nami. Z naszej strony trzeba tej decyzji serca. Chcę ten tydzień zacząć z Bogiem. Kolejny tydzień mojego życia. Chcę Go zaprosić do tego wszystkiego, co się od jutra będzie działo, właśnie w pracy, w rodzinie. I chcę być w tym wszystkim obecny. Wiem i obecna. Wiem, że Pan Bóg jest ze mną. Ja to wiem. Tak jak Jan Chrzciciel, tak jak święty Paweł, pustelnik, tak jak wielu, wielu świętych. I oni się nie zawiedli, mimo że trudne życie wiele razy prowadzili, pełne wyrzeczeń, pełne krzyża, to jednak wiedzieli, komu zaufali. I my dzisiaj, kiedy będziemy przyjmować Jezusa w Komunii Świętej, kiedy teraz słuchamy Jego słowa, kiedy będziemy się pobożnie modlić w czasie tej mszy świętej, róbmy to właśnie z taką obecnością, otwartością naszego serca. A Pan Bóg będzie te serca przemieniał. W chwili ciszy prośmy o takie nastawienie do naszej wiary.